Gratulacje. Dziękuję.
Gratulacje.
Dziękuję.
Tak było rok temu, gdy Ala Sowa zwyciężała finał ósemkowej Bystrej Głowy. Dziś czworo zawodników ma szansę na wygraną w drugiej edycji naszego teleturnieju. Witamy serdecznie w tegorocznym finale. Poznajmy bliżej naszych uczestników.
Dzień dobry, nazywam się Kuba Lewandowski, chodzę do klasy 7B i chciałbym pozdrowić rodziców.
Dzień dobry, jestem Jakub Paskuda, chodzę do klasy 5B. Chciałbym pozdrowić całą klasę i rodziców.
Nazywam się Hanna Lewandowska, chodzę do klasy 7D i chciałabym pozdrowić rodziców i moją najlepszą przyjaciółkę.
Nazywam się Maja Szulecka, chodzę do klasy 5C. Chciałam pozdrowić mamę.
Naszym zawodnikom tradycyjnie towarzyszy dziś Tadek, maskotka Szkoły Podstawowej nr 8. Fundatorami nagrody głównej w dzisiejszym finale są Rada Rodziców oraz Samorząd Uczniowski Zespołu Szkół nr 5. Przed nami teraz runda pierwsza, składająca się z trzech kolejek. Po tej rundzie będziemy musieli pożegnać jednego zawodnika. W pierwszej kolejce każdy zawodnik odpowiada na dwa pytania, a za każdą dobrą odpowiedź można otrzymać 15 punktów. Stolicą województwa pomorskiego jest Gdańsk czy Szczecin?
Gdańsk.
Dobra odpowiedź. Najwyższy szczyt świata to Mount Everest czy Lhotse?
Mount Everest.
Bardzo dobrze. Duet tworzą dwie czy trzy osoby?
Dwie.
Jaszczurka, która zmienia kolor, to gekon czy kameleon?
Kameleon.
Koniczyna mająca przynosić szczęście ma trzy czy cztery listki?
Cztery.
Stolicą Austrii jest Wiedeń czy Budapeszt?
Wiedeń.
Budki telefoniczne w Wielkiej Brytanii są czerwone czy niebieskie?
Czerwone.
Najmniejszy ptak na świecie to koliber czy czyżyk?
Koliber.
W drugiej kolejce każdy zawodnik odpowiada na jedno pytanie otwarte, a za dobrą odpowiedź można otrzymać 25 punktów. W jakim miesiącu obchodzony jest w Irlandii Dzień Świętego Patryka?
W listopadzie.
Poprawna odpowiedź to w marcu. Które zwierzę domowe jest w Indiach uznawane za święte?
Poprawna odpowiedź to krowa. Jaki jest wzór na pole kwadratu?
A razy A.
Bardzo dobra odpowiedź. Jak nazywa się lekarz, który leczy zwierzęta?
Weterynarz.
Ostatnia kolejka to zagadka tatka. Każdy uczestnik otrzymuje zagadkę, a prawidłowa odpowiedź to 10 punktów. Mierzy minuty, mierzy godziny, z nim się nigdy nie spóźnimy.
Zegar.
Wśród wszystkich 12 miesięcy on piąty jest w kolejce.
Maj.
Ma rzeki bez wody, lasy bez drzew i miasta bez ludzi. Poprawna odpowiedź to mapa. Cienki, gruby, w linie, w kratki, można w nim pisać lub rysować kwiatki.
Zeszyt.
W związku z remisem musimy przeprowadzić dogrywkę, którą poprowadzi Marcin.
Polityka. Jak nazywa się ustawa zasadnicza określająca podstawy ustroju państwa?
Konstytucja.
Dobrze, poprawna odpowiedź. Proszę bardzo. Orzeczenie to część mowy czy zdania? Pytanie z zakresu języka polskiego.
Część zdania.
Poprawna odpowiedź. Książka. Na jaką literę zaczynały się imiona chłopców w Akademii Pana Kleksa?
No A.
Poprawna odpowiedź.
Nic nie widziałem.
Kategoria to przysłowie. Dokończ przysłowie. Jak Kuba Bogu.
Tak, Bóg Kubie.
Poprawna odpowiedź. Kategoria przysłowie. Dokończ przysłowie. Paluszek i główka.
To szkolna wymówka.
Poprawna odpowiedź. Pozostało dla Ciebie jedno pytanie. Ostatnie pytanie. Jak nazywają się kolorowe skrawki papieru, którymi obrzuca się na zabawach?
Konfetti.
Poprawna odpowiedź. Wszyscy uczestnicy odpowiedzieli poprawnie.
W związku z dalszym remisem przed nami druga część dogrywki.
Kategoria to mitologia. Jak miał na imię tytan, który wykradł bogom ogień z Olimpu?
Prometeusz?
Bardzo dobrze. Poprawna odpowiedź. Drugie pytanie. Kategoria Płock. Nad jaką rzeką położony jest Płock?
Wisła.
Godzina W to kryptonim rozpoczęcia Powstania Warszawskiego. Która to była godzina?
17.
Dobrze. Płock. Jak nazywa się najdłuższa ulica w Płocku?
Hej. Wyszogrodzką.
Dobrze. Różne. Jaki przyrząd służy do pomiaru ciężaru ciała?
Waga.
Bardzo dobra odpowiedź. Kategoria i przysłowia. Dokończ przysłowie. Gdy kota nie ma...
To się myszy cieszą?
Niestety niepoprawna odpowiedź.
Pierwsza runda naszego finału wreszcie dobiegła końca. Wszyscy byliście naprawdę wspaniali, jednak musimy pożegnać Kubę. Dziękujemy za udział i życzymy powodzenia w kolejnych edycjach naszego teleturnieju. Przed nami runda druga, składająca się z dwóch kolejek. Z tej rundy dwójka najlepszych awansuje do wielkiego finału. Pierwsza kolejka obejmuje 9 pytań otwartych, każde za 25 punktów. Zawodnicy odpowiadają na nie po kolei, ale jeśli ktoś odpowie źle, inny zawodnik może zgłosić się do odpowiedzi, naciskając dzwonek. Kiedy w Polsce obchodzimy Święto Niepodległości?
11 listopada.
Bardzo dobra odpowiedź. Jak nazywają się małe pierożki podawane z czerwonym barszczem?
Puszka.
Poprawna odpowiedź. Jaki jest najwyższy nominał banknotu w Polsce?
500 zł.
Bardzo dobrze. Kiedy obchodzimy Dzień Babci?
21 stycznia.
Bardzo dobra odpowiedź. Ile kół ma flaga olimpijska?
7.
5.
Poprawna odpowiedź. Czy niedźwiedzie są drapieżnikami?
Tak.
Poprawna odpowiedź. Ile stanów jest w USA?
50.
Bardzo dobra odpowiedź. Z jakiego kraju pochodzi marka samochodów Alfa Romeo?
Z Włoch.
Bardzo dobra odpowiedź. Z jakim krajem Polska graniczy na zachodzie?
Z Niemcami?
Bardzo dobra odpowiedź. Druga kolejka to zagadka tatka. Po jednej dla każdego zawodnika. Za poprawną odpowiedź można otrzymać 15 punktów, jednak odpowiedź błędna będzie tym razem skutkować odjęciem 15 punktów. Jaki owad z tego słynie, że brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie?
Chrząszcz.
Bardzo dobra odpowiedź. W jakim miejscu w świateł blasku klaun nas bawi wśród oklasków?
W cyrku.
Poprawna odpowiedź. Dwa kółeczka, ostrza dwa, wytną cuda raz i dwa.
Nożyczki.
Bardzo dobra odpowiedź.
Druga runda za nami. Za wspaniałą rywalizację dziękujemy Hani, a Kubę i Maję zapraszamy do wielkiego finału. Finał liczy dwie kolejki. Pierwsza obejmuje 15 pytań otwartych, każde za 25 punktów, a zawodnicy od samego początku zgłaszają się do odpowiedzi, naciskając dzwonek. Nie ma już możliwości przejęcia pytania przez innego uczestnika. Zatem zaczynamy. Ile metrów ma jelito cienkie człowieka?
6.
Poprawna odpowiedź to 4 do 6 metrów, więc bardzo dobrze. Ile mostów przez Wisłę znajduje się w Płocku?
2.
Bardzo dobra odpowiedź. Dratwa to rodzaj igły czy nici?
Igły.
Poprawna odpowiedź to niestety rodzaj nici. Co oznacza skrót ONZ? Poprawna odpowiedź to Organizacja Narodów Zjednoczonych. Ile województw mamy w Polsce?
16.
Bardzo dobra odpowiedź. Kiedy obchodzimy w Polsce Dzień Dziecka?
1 czerwca.
Bardzo dobra odpowiedź. Jaką nazwę będzie nosił nowy płocki aquapark, który niebawem zostanie otwarty?
Miodolanka.
Bardzo dobra odpowiedź. Jak nazywa się film o kowbojach i Dzikim Zachodzie?
Western.
Bardzo dobrze. Dokończ przysłowie. Nosił wilk razy kilka.
Ponieśli wilka.
Bardzo dobra odpowiedź. Jak nazywamy wynik odejmowania?
Różnica.
Bardzo dobra odpowiedź. W jakim województwie leży Płock?
Mazowieckim.
Poprawna odpowiedź. Co zgubił pan Hilary z wiersza Juliana Tuwima?
Okulary.
Bardzo dobrze. Ilu senatorów zasiada w polskim Senacie? Poprawna odpowiedź to 100. Jak ma na imię główny bohater Akademii Pana Kleksa?
Adam.
Bardzo dobrze. Ile trwa kadencja prezydenta Polski?
5 lat.
Bardzo dobrze. Przed nami zagadka Tadka. Odczytam 5 zagadek, a zawodnicy zgłaszają się do odpowiedzi, naciskając dzwonek. Za poprawną odpowiedź na konto zawodnika wędruje 15 punktów, zaś odpowiedź błędna powoduje odjęcie 15 punktów. Suknię ma żółtą i czarne paseczki. Zbiera coś z kwiatów do swej miseczki.
Pszczoła.
Bardzo dobra odpowiedź. Na plecach ma domek, na głowie rogi. Szybko nie biegnie, bo nie ma nogi.
Ślimak.
Bardzo dobra odpowiedź. Z rana się sadowi w kurniku na grzędzie i ogłasza z dumą, jajka znosić będzie.
Kura.
Bardzo dobra odpowiedź. Jest królem w dżungli, w Afryce mieszka, roślin nie jada ten nasz koleżka.
Lew.
Bardzo dobra odpowiedź. Pod łóżkami i po kątach głośno wyje i kurz sprząta.
Odkurzacz.
Dobra odpowiedź.
To była już ostatnia zagadka. Niniejszym wszystko stało się jasne. W wielkim finale drugiej edycji Ósemkowej Bystrej Głowy zwycięża Kuba. Gratulujemy również Mai. Poprosimy przedstawicieli samorządu uczniowskiego wraz z opiekunem o wręczenie nagród.
Gratulacje.
Dziękuję.
Gratulacje.
To ciężki, gratulacje.
Dziękuję.
Troszkę ciężki, ale dasz radę, silny człowiek.
To wszystko na dziś. Bardzo dziękujemy naszym zawodnikom za wspaniałe emocje, jakich nam dostarczyli, a widzom za uwagę. Zapraszamy do kolejnej edycji Ósemkowej Bystrej Głowy już za rok.